Cześć, witajcie na kanale
Żółwie Książkowe. Mam na imię Sławek.
A ja Mikołaj i przychodzimy dzisiaj do Was z odcinkiem, jakiego jeszcze nie było na kanale. Będzie to odcinek typu live cooking, gdzie będziemy przygotowywać przepis inspirowany książką.
Dlatego właśnie witamy się z naszej kuchni, a po tej wystawce tutaj możecie się domyślić, że będziemy robić coś związanego z twórczością Leigh Bardugo. Konkretnie dzisiaj przygotowujemy gofry, czyli przysmak szóstki wron.
Tak, przygotowaliśmy też sobie cytaty, żeby właśnie przeczytać je i też przytoczyć, w którym momencie w książce były wspominane te gofry. No i przejdziemy pewnie do gotowania.
Tak, to w takim razie zaczniemy od cytatów, żebyście zobaczyli, żebyście mieli dowód, że takie cytaty się w Szóstce Wron pojawiają.
To zaczniemy od pierwszego. A dostanę gofra? Wymamrotał Muzen. Wszyscy weźmiemy gofry i whisky. Jeśli ta robota nie wypali, nikt nie będzie chciał przebywać w moim towarzystwie na trzeźwo.
Okej, i znaleźliśmy jeszcze jeden. Chyba łącznie były ze trzy. Tutaj jest tak. Już dobrze, dobrze. Kiedy wrócimy do Ketterdamu, zabierzesz mnie na gofry. Deser za życie? Nie jestem pewna, czy to uczciwe. Oczekuję naprawdę pysznych gofrów.
No i to naprawdę będą pyszne.
Miejmy nadzieję. Chyba zaczniemy od zrobienia ciasta na gofry oraz ubicia bitej śmietany, żeby spokojnie się chłodziła. Mamy przygotowane trochę owoców, może nawet skroimy świeżego ananasa, jeszcze zobaczymy, ale na pewno będą borówki, będzie banan. Postaramy się na bieżąco robić takie przerwy, żebyście zobaczyli, co robimy i pogadamy sobie jeszcze trochę o tych książkach.
Dokładnie. No to zaczniemy na pewno od ciasta i właśnie od ubicia bitej śmietany.
Przechodzimy po pierwszym etapie, chwilę tutaj do Was pogadać. Śmietana już jest ubita.
No jest pyszna.
Bardzo dobra, ja w ogóle uwielbiam bitą śmietanę. Za chwilę ją zakryjemy folią i schowamy do lodówki, żeby się schłodziła. Co jeszcze nam teraz zostało do gofrów? Musimy ubić osobno białka i osobno tutaj masę z żółtkami, z mąką, z mlekiem. To widzieliście, co dodawałem.
No tak, za chwilę dodam jeszcze proszek do pieczenia i mąkę.
Nie wiem, czy to mówiłem, ale przepis na pewno gdzieś podlinkujemy, na przykład w opisie, żebyście mogli skorzystać z tego samego. To wiecie, jeśli żałowaliśmy, że trafiła nam się szóstka wron bez barwionych brzegów, to po tym ubijaniu śmietany mamy brzegi barwione na białe kropki, ponieważ tak to pryskało.
Ale nie, na szczęście nie jest tak źle.
Książki nie ucierpiały. To co, krótko o książkach Leigh Bardugo.
Tak, no to tutaj przygotowaliśmy po pierwszym tomie z każdej tej serii. Mamy tutaj po środku to jest Cień i Kość, początek tej trylogii. Mamy Szóstkę Wron, to jest początek dylogii oraz Króla z bliznami.
Tak, i mówimy tutaj tylko o Grishaverse, ponieważ Leigh Bardugo ma jeszcze inną serię, ale chodzi nam tylko o uniwersum Grishów.
No jeszcze z tego uniwersum jest Język Cierni i Żywoty Świętych, ale to są takie opowiadania i też takie dodatki po prostu.
Tak, generalnie trzeba zacząć czytać od Griszów. Ja na przykład zacząłem od Szóstki Wron i trochę żałowałem, ponieważ Szóstka Wron trochę jednak zdradza z tamtej serii niewiele, ale na przykład był taki jeden spoiler, nie spoiler, ja po prostu miałem inne pojęcie na temat zakończenia całej trylogii Grisza, po tym, co było powiedziane w Szóstce Wron. To może być takie trochę mylne, dlatego jednak polecam zacząć od tej trylogii Grisza, czyli Cień i Kość, później, no nie pamiętam tych dalszych, ale generalnie
Tam jest Oblężenie i Nawałnica i coś tam jeszcze było.
jest to trochę słabsza seria.
Zniszczenie i odnowa.
O, jest to troszkę słabsza seria w stylu takiej starszej fantastyki, ale ma całkiem ciekawie wykreowany świat, wzorowany trochę, nie wiem, na takiej dawniejszej Rosji, generalnie takie właśnie trochę słowiańskie klimaty, ale takie wschodnie.
To prawda. Ale też właśnie ja zacząłem od Cieni Kości, akurat nie żałuję, bo później Ta tendencja zwyżkowa, jeśli chodzi o poziom tych książek jest i przez to zacząłem od tej najsłabszej trylogii, ale już później było tylko lepiej, więc też nie było takiego rozczarowania, bo gdybym przeczytał sobie właśnie Szóstkę Wron na początku, to mogłoby być takie rozczarowanie, jak się sięgnie po Cień i kość.
Ja niedawno robiłem sobie reread Szóstki Wron, konkretnie słuchałem jej w audiobooku i kiedyś Szóstka Wron mnie zachwyciła, jednak nie doceniłem jej wtedy tak, jak na to zasłużyła. Później po wielu przeczytanych fantastykach, kiedy wróciłem do Szóstki Wron, to uważam, że to jest naprawdę jedna z lepszych fantastyk młodzieżowych.
No to prawda. Ja tak samo bardzo lubię właśnie Króla z bliznami i tę dylogię, Rządy Wilków, drugi tom tak samo jest, uważam, że świetnymi książkami. Pomimo średnich opinii, jakie zbierają, to ja je bardzo polecam.
Tak, Król z bliznami trochę bardziej łączy się z trylogią Griszy, jednak i tak należy go czytać chyba dopiero po trylogii Szóstki Wron. Jak uważasz?
Tak, raczej tak. Ale bo tam też bohaterowie są z Szóstki Wron, bo w Królu z bliznami mamy trójkę tak naprawdę głównych bohaterów i są dwie osoby z Cieni Kości i jedna osoba z Szóstki Wron.
Mhm. No i być może tam coś zdradzają, nie wiem, do zakończenia Królestwa Kanciarzy.
No na pewno. Na pewno Królestwa Kanciarzy, tak.
W takim razie już wiecie, jak czytać, też myślę, że seria cała i w ogóle Leigh Bardugo jest bardzo znana, więc nie będziemy dłużej mówić. Teraz przechodzimy do kolejnego etapu, czyli to, co mówiłem, i pewnie zobaczymy się na jakimś no, dalszej pogadance, nie wiem, na krojeniu owoców.
Ale już właśnie później będziemy jeszcze mieli fajne właśnie takie rzeczy z książkami.
Tak, coś tam zaplanowaliśmy.
Mieliśmy małą przerwę techniczną na wyrzucenie śmieci, założenie nowych worków i uzyskaliśmy drobną pomoc z rozkrojeniem ananasa. Za chwilę, w zasadzie jesteśmy już na etapie przed samym pieczeniem gofrów. Owoce są gotowe, Mikołaj się pochwali.
Tak, mam tutaj borówki, brzoskwinie, zresztą to było wszystko też widać, no i banan.
Jeszcze za sekundę dokroimy ananaska. Jeśli chodzi o przepis, sporo wyszło tego ciasta, dlatego że my robimy z półtorej porcji. Trochę osób zapowiedziało się dzisiaj na gofry. Jest sobota, dlatego będziemy ich piec więcej. W przepisie jest trochę proszku do pieczenia, a Magda Gessler, moja idolka, prowadzi pewną walkę z proszkiem do pieczenia. Jednak był w przepisie i naprawdę to ciasto wyszło fajne, puszyste, więc powinno być spoko.
Też ono jest sprawdzone, no bo już nieraz jakby z tego przepisu korzystamy.
Ja nawet na warsztatach z Magdą Gessler Na warsztatach kulinarnych zapytałem się jej, czy szarlotka tylko na kruchym, a Magda mówi, nie, na czym chcesz, byle bez proszku do pieczenia. Dobra, to w takim razie zanim przejdziemy do pieczenia gofrów, trochę jeszcze o książkach. Mikołaj tutaj przygotował.
Tak, ja zrobię tier ranking tych książek, bo już jednak z tego uniwersum Grisha czytałem większość, tylko jedyne co nie czytałem to Żywoty Świętych. No ale to jest ten dodatek, więc jego nie będę tutaj uwzględniał, a tak to resztę mogę porankingować.
A język cierni będziesz układał, czy tylko te takie bardziej kanoniczne książki?
Nie, chyba nie będę. No. A ty będziesz robił, tak?
Ty ranking postaci w kolejnym wejściu.
Dobra, no to tak zaczynając od tego tier rankingu, to u mnie no jednak na pierwszym miejscu, też zaznaczam, że niektóre książki czytałem dawniej, niektóre mniej, więc wiadomo, mogę różnie pamiętać je. Natomiast no wiem, że Szóstka Wron to była jednak chyba najlepsza książka, jaką przeczytałem z tego uniwersum, więc daję ją na pewno na pierwszym miejscu. Później, pewnie ku zaskoczeniu też większości, dam Króla z bliznami, bo uważam, że to jest naprawdę świetna seria. Też tam głównym bohaterem jest Nikolaj, którego bardzo lubiłem właśnie w trylogii Grisha, więc to jest też super było właśnie, że jak on tam jest głównym bohaterem, to no, automatycznie go bardzo też polubiłem. Później tam ten drugi tom, Rządy Wilków. Miałem sporą przerwę pomiędzy tymi dwoma tomami, jakoś nie mogłem się zebrać, ale jak już wróciłem, to zastanawiałem się, dlaczego tak długo to zwlekałem po prostu z tym, bo było no naprawdę to jest dobra kontynuacja i też dobre domknięcie tej dylogii. No i na koniec, w sensie jako czwartym miejscu dam Królestwo Kanciarzy, bo uważam, że to jest trochę niższy poziom niż Szóstki Wron.
Ale zdziwiłem się, że przeszło aż za dwie części dylogii o Nikolaju.
Chyba tak, bo one są na bardzo podobnym poziomie, więc jak automatycznie jedna się wbiła na drugie miejsce, to druga musiała być dosyć blisko, bo one są bardzo podobne do siebie. A Szóstka Wron jednak zrobiła na mnie takie wrażenie, że chyba Królestwo Kanciarzy nie sprostało aż temu zadaniu, żeby właśnie tam dorównać. No i później tam trylogię Grisha i tak naprawdę na Goodreadsie jak widziałem, to oceniłem je na podobnym poziomie, bo chyba wszystkie mają 3 gwiazdki, więc ciężko mi jest teraz je posegregować jakoś w kolejności. Wiem, że trzecia część mi się mniej podobała też dlatego, że było zakończenie, które nie do końca mnie usatysfakcjonowało. Natomiast pierwsza moim zdaniem była taka przewidywalna, że jak ja ją czytałem, to miałem takie porównanie przed Czerwoną Królową Wiktorii Aveyard, że wszystko to było praktycznie to samo. Ja nie wiem, która książka jest starsza, która jest nowsza, natomiast tamta jest bardzo schematyczna, jest ta pierwsza część jeszcze. Druga też jest ciekawa, więc ciężko mi jest te trzy posegregować. Może dam je na jedno miejsce, no bo one są, każda ma coś, jakiś plus, jakiś minus, a też mówię, no dawno je czytałem, żeby tak oceniać konkretne te tomy.
Mi się chyba druga najbardziej podobała, tak pamiętam. Tam jest fajna akcja na końcu.
I fajnie się zaczyna ta druga, może oczywiście ona była najlepsza, ale w każdym razie no zdecydowanie Grisha jest na podobnym poziomie, są te trzy części, no ale w rankingu na pewno odstają sporo od tych, no już właśnie Król z bliznami i Szóstka Wron i te części.
To tylko pokazuje, że Leigh Bardugo zrobiła spory postęp, jeśli chodzi o swoje pisanie.
No zdecydowanie.
Dlatego też jesteśmy ciekawi nowej serii Leigh, bo chyba to już jest poza uniwersum Grishów.
Chociaż są jakieś przesłanki, że Szóstka Wron może mieć jeszcze kontynuację, my na to bardzo liczymy, ponieważ to jest super udana książka, seria też pod względem bohaterów, którzy są tacy no niezapomniani.
No to prawda.
A jeśli chodzi o nową serię, na pewno się zainteresujemy, ale to już jest gdzieś opis podany.
Jest i ono ma takie piękne wydanie z takimi barwionymi brzegami. Co chwilę jak wchodzę do jakieś księgarnie zagraniczne, to tak mi się podoba to wydanie, ale to jeszcze nie kupiłem, ale nie wiem, czy będę kupował.
No ale w modzie, która panuje w Polsce na ładne wydanie, jest też szansa, że u nas też wyjdzie jakoś spektakularnie wydana. Okej, jeśli chodzi, bo teraz przejdziemy trochę do gotowania, a później wrócę z moim tier rankingiem postaci z Szóstki Wron. To mam tutaj olej, będziemy trochę natłuszczać tę gofrownicę. Nie mamy takiego fancy tłuszczu w sprayu, więc troszkę posmarujemy ją olejem i już będziemy wypiekać, podczas kiedy Mikołaj czy ja będziemy dokrajać ananasa.
Pierwszy gofr się już piecze. Tutaj mamy taką właśnie kratkę, żeby później je wyciągnąć, żeby sobie spokojnie ostygły.
W sumie pierwsze dwa się pieką, bo gofrownica mieści dwa.
No tak, tak. No i teraz przejdziemy do tier rankingu postaci z Szóstki Wron.
Okej, to po kolei lecąc. Na pierwszym miejscu tutaj walczyłyby dwie postacie. Nina Zenik i Kaz Brekker. Jednak Nina wygrywa dlatego, że ja, jeśli chodzi o młodzieżówki obyczajowe, to lubię męskich głównych bohaterów. Chyba nawet trochę wolę. Ale jeśli chodzi o fantastykę, to zdecydowanie wolę kobiece postacie. Dlatego Nina Zenik to jest królowa, do tego właśnie jej moce, to właśnie jakie ma umiejętności, jej nieposkromiony apetyt, jej humor, jej taka lubieżność, to całą jej kreację uwielbiam. Nina na pierwszym miejscu, ale Kaz zaraz za nią. Kaz jest świetny, właśnie jego planowanie, jego umysł w ogóle jest super, jego przebiegłość, Kaza również uwielbiam.
No.
Całą też jego kreację, właśnie to jak się ubiera, jego przeszłość, kiedy poznajemy. Generalnie retrospekcję w Szóstce Wron to jest oh my gosh. Później tutaj chyba największy ból mi sprawiło obsadzenie trzeciego miejsca, bo nie wiem, czy Inej, czy Wylan. Finalnie dałem Inej, kiedyś dałbym Wylana, teraz po rereadzie dałem Inej.
Zjawa jest świetna, jednak właśnie też jej relacja z Kazem, jej relacja z resztą grupy, ale również jej historia. Do dzisiaj uważam, że scena Inej wspinającej się po kominie, po wnętrzu komina, to jest jedna z najlepszych scen w literaturze. Uwielbiam po prostu, tak to jest wszystko opisane, oddane. Następnie Wylan, który też jest świetny właśnie, zwłaszcza w relacji z Jesperem. Następnie Matthias, który jest taki, wiecie, mega niebezpieczny, czasem taki gburowaty, mega negatywnie nastawiony w stosunku do Niny, ale taki do polubienia.
Mhm.
Na końcu Jesper i powiedziałbym, że tak jak uwielbiam całą szóstkę wron, to jednak w tym rankingu już można taka przepaść pomiędzy Jesperem a Niną na pierwszym miejscu już jest widoczna. Ja nie jestem fanem bohaterów, którzy przekładają emocje ponad plan, ponad zadanie, jakieś słabości ponad plan, a w przypadku Jespera to chyba jest najbardziej widoczne. Wiecie, cała książka jest o 17-latkach i to też jest ważny motyw, że oni pomimo, że porywają się na coś niewykonalnego, tak naprawdę mają tylko 17 lat i jeszcze sami jakby gubią się trochę w życiu, w tym niebezpiecznym świecie, właśnie w swoich uczuciach.
Mhm.
Jednak u Jespera to mnie chyba najbardziej irytowało, ale i tak bardzo go lubię. Jesper jest taki zabawny, jednak na końcu mojego tier rankingu.
Ty chyba jednak było trudniejsze zadanie dostałeś te postaci posegregować.
No bo szóstka wron naprawdę...
Bo wszyscy są świetni i właśnie to było tak, rzeczywiście trudniejsze.
Tak.
Ale Nina, ja też Ninę bardzo lubię.
Ale chyba to... Nina jest świetna. No też pozdrawiamy Toshi, która po prostu Nina to Toshi, Toshi to Nina. Dobra, w takim razie zobaczcie, jak te gofry. Mogę wam też trochę... Ojej, one się przykleiły do góry, ale też nie natłuszczaliśmy tej gofrownicy jakoś bardzo, dlatego że w samym cieście było też trochę tłuszczu.
Zaraz zobaczymy, jak wyszedł ten pierwszy.
Nie wiem, czy jest taka zasada, jak w przypadku, wiecie, pierwszy naleśnik, jak pierwszy mąż zawsze idzie do kosza, czy taka sama zasada jest w przypadku gofrów, to się za chwilę okaże.
No, zobaczymy, ale nie, ale powinno być dobrze.
No trzymamy kciuki. On już tak na finiszu generalnie. Trochę mnie martwi to, że właśnie się przykleił do góry. I też przepraszamy jak coś, że nie mówimy w trakcie gotowania, że są takie wstawki przewinięte, ale jednak trochę nam brakuje do doświadczenia Ewy gotuje.
To w takim razie wyciągamy drugą porcję gofrów, a tutaj już widzieliście, jak sobie przygotowaliśmy na razie po pół gofra w ramach degustacji. Ja akurat lubię, jak w programach kulinarnych osoby próbują to, co robią, a czasem niestety jest tak, że osoby to robią, tak ładnie zdobią, pokazują.
Mhm.
Nie, najprzyjemniej się patrzy, jak ludzie jedzą.
Ale na TikToku zawsze tak apetycznie właśnie, jak już ktoś ugotuje. Widziałem, że rozkoszny tak fajnie próbuje.
Rozkoszne. Tak, ja tak samo lubię Tomka Strzelczyka, Oddasz Fartucha. On też zawsze tak, wiecie, tak po męsku, taką kopę ja po prostu lubię patrzeć, jak ludzie jedzą.
Ja sobie może wezmę taki mały talerzyk, bo...
Nie no, to nie jest atrakcja, jak spadnie. No dobra.
No ale nie chcę, żeby mi spadł.
Dobra, to co, bierzemy cheers i próbujemy.
Cheers. Mm. Chrupiące są te gofry i takie dobre właśnie, nie rozmiękłe.
Chrupiące. Ja słyszałem, że sekret chrupiących gofrów to jest dobra gofrownica o dużej mocy. No i tak nie mamy, wiecie, jakiś taki super profesjonalny jak nad morzem, ale naprawdę robi fajne gofry, jak się je trochę dłużej przytrzyma i później się odparowuje na kratce.
Mm.
One wtedy tak nie miękną, jakbyście je położyli na talerzu. I z bitą śmietanką, z owocami, z polewą są naprawdę super.
I też fajnie się je później podgrzewa w tej gofrownicy, jak się chce zjeść później. Bo one wtedy też fajnie się właśnie temperatury nabierają.
Bita śmietana to moja osobowość. Pychota. To co, my teraz sobie dokończymy, a później jeszcze wrócimy, żeby się pożegnać.
Myślę, że jeśli w Szóstce Wron właśnie wspominali o takich gofrach, to by się nimi naprawdę zachwycili. A nawet sobie tak trochę wyobrażam, że może chodziło o takie gofry.
Ja sobie wyobraziłem takie trochę bardziej śniadaniowe, wiecie, na przykład taka górka gofrów i syrop klonowy.
No ja wiem, że też te amerykańskie często są takie na przykład okrągłe, takie jak są te z paczki.
Te gofrynastki ze Stranger Things.
Właśnie. Natomiast, ale takie też na pewno byłyby dla nich dobre. No, są wspaniałe.
Jejku, są pyszne jak na domowe gofry, przy tym, że nad morzem taki, wiecie, prawdziwy gofr kosztuje powyżej 20 zł, a tutaj możemy sobie napiec i zrobić jakimiś dodatkami. Super opcja. Jak coś, to zachęcamy do powtórzenia tego przepisu. Zachęcamy do zapoznania się z cudowną twórczością Leigh Bardugo, ponieważ cały Grishaverse jest warte uwagi. Jest też serial, niestety zdjęty po drugim sezonie.
No, to prawda. Ja nawet tego drugiego sezonu jeszcze nie widziałem, ale chcę to robić po prostu.
Ja też.
Mimo że wiem, że już nie będzie więcej, to chcę zobaczyć, jak tam wypadł.
Taki format odcinka był dosyć wymagający, więc będzie nam bardzo miło, jeśli docenicie to w komentarzach albo w łapkach w górę. I też możecie dać znać, czy chcielibyście powtórkę. Na pewno nie tak szybko, żebyś...
Ale może właśnie z jakiejś innej książki, jakiś tam przepis. Możecie też podrzucać jakieś fajne pomysły, jeśli macie książki, w których bohaterowie coś takiego fajnego, nie za trudnego do przygotowania jedli.
Tak, niezbyt wymagającego, ale naprawdę bawiliśmy się dobrze. Mamy nadzieję, że Wy również i dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka do końca.
Zapraszam na.
Zapraszamy na naszego Instagrama i TikToka, nazwa wyświetli się na ekranie.
Tak, zachęcamy do zostawienia subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. A chcecie zostać z nami na dłużej, będzie nam bardzo miło.
Możecie również zostawić wspomniany komentarz albo łapkę.
Najlepiej w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!